Dzień dobry, witam szanownych kolegów hodowców. Kolejny filmik z małej hodowli w Londynie. Chciałbym pokazać młode. W poprzednim filmiku pokazywałem, że para tych krymeczków siedziała, mm, siedziała na jajeczkach, czy miała znieść jajeczka, były jajka. Dwa. Z jednego się wykluł młodzik, a z drugiego po prostu nie mógł się wykluć, nie wiem, może był słaby. Młodzik jest tutaj. Bardzo ładny młodzik. Fajny mały krymeczek. Ładne, piękne łapcie. Tak więc mówię, krymeczków w pokrymkach ten młody. A z kolei białogłówek i turkotka wysiedziały mi kolejnego młodego. Było jedno jajko zalężone. Młody jest krymeczek tutaj na wolierce małej. To jest właśnie ten młody. Przepiękne łapcie. Przepiękne łapcie. Piękny młody krymeczek. Proszę zobaczyć. Także po tej parze krymek, krymków idą takie młode. Proszę popatrzeć. Piękne młodziki. Piękny krymeczek. Jestem zadowolony o tym samczyku. No i, i, i tak jak mówiłem, jeszcze miałem, mam parkę motyli polskich. O, tam jest samiec i samiczka. I tu jest młody. To jest młody po nich, po tej parze. Piękny młody. Bardzo ładny, młodziutki. Wyszedł. Piękny motylek polski. Także na razie tyle. Krymki na dniach naniesą znowu jajeczka. Motylki też na paru dniach, bo już robią gniazdo, już nawołują się. O, w tamtym miejscu już robią gniazdo. Tam będą miały jajka, krymki będą miały tam u góry. To do usłyszenia, szanowni koledzy, hodowcy. Pozdrawiam.